Cześć Teresa.
No cześć, miło Cię było poznać.
Miło mi Cię gościć dzisiaj w Trading Roomie Łukasza. Słuchaj, powiedz, jak Ci minął dzisiejszy trading?
No powiem, niesamowite wrażenia z tradingu z Łukaszem na live'ie. Oczywiście portfel na plusie. Zresztą jak za każdym razem, nawet jeśli oglądamy go w domu, no to jeżeli jest jakieś przygotowanie, a to przygotowanie oczywiście dostarczył nam Łukasz, no to nie sposób nie zarabiać pieniędzy. Absolutnie jestem przeszczęśliwa, że spotkałam na swojej drodze Łukasza, ciebie oczywiście, że poznałam nowych kolegów, którzy są dzisiaj też z nami w trading roomie. No i w ogóle atmosfera wspaniała, wszystko jest po prostu rewelacyjne.
Bardzo miło nam, że przyjechałaś do nas i razem z nami tutaj tradujesz. Słuchaj, długo już się zajmujesz tradingiem?
Znaczy tradingiem, tak, tradingiem na kryptowalutach zajmuję się już też no, blisko około 10 lat.
Wow.
Natomiast nie zajmowałam się absolutnie Forexem. Z Forexem spotkałam się, nie wiem, z 2 lata temu. Natomiast ciągle brakowało mi no właśnie nauki, przygotowania. To, co robiłam, było takie bardzo intuicyjne. No i oczywiście z wynikiem 1 do 1, czyli raz się udało, raz się przegrało, więc stwierdziłam w którymś momencie, że jeżeli chcę się tym zajmować, muszę się uczyć.
Podejść porządnie do tematu.
Tak, dokładnie tak, czyli najpierw muszę się uczyć, a dopiero potem tym się zajmować. No i trafiłam na Łukasza, zresztą zupełnie przypadkowo, to był zupełny przypadek, że to tak, z czego oczywiście jestem bardzo zadowolona.
Nie ma przypadków. <laughs>
No i każdemu polecam naukę właśnie w tej szkole.
Jakbyś mogła powiedzieć tak ze swojego doświadczenia, czy mocno różni się trading na kryptowalutach, a tutaj na Forexie?
Nie, no oczywiście, że tak, no na kryptowalutach, znaczy, czy się różni? Może nie, zależy, co ktoś w życiu robił. No ja też handlowałam na futuresach, więc też była dźwignia, bo no jeżeli handlujemy na spocie, no to zawsze można odczekać, prawda, na jak ja to mówię, na swoją kolej, czyli nie wiem, spadają kryptowaluty, czekam aż wzrosną, wzrosły, no to sprzedam, nie sprzedam, może przetrzymam, no mniejsza możliwość straty pieniędzy. Natomiast jeżeli handlujemy na futuresach albo tak jak tutaj na Forexie, no to oczywiście bez przygotowania można stracić swoje wszystkie pieniądze.
To wcześniej tak intuicyjnie to robiłaś, czy też miałaś już jakieś przygotowanie?
Tak, tak, intuicyjnie, tak, intuicyjnie.
Okej. Dlaczego akurat właśnie trading i poszłaś w tą stronę? No bo nie ukrywajmy, nie jest to proste, nie jest to łatwe.
No lubię w swoim życiu wyzwania.
Troszkę tych latek mam, może się nudzę. <laughs> Na pewno jest bardzo duża satysfakcja przy pokonywaniu właśnie kolejnych etapów nauki, bo no, nie jest to nauka taka zwykła, prosta. Tu trzeba no, niestety też no, przez wiele progów przejść, wiele rzeczy się nauczyć.
Mhm.
I chyba dlatego ja no, lubię wyzwania.
Jesteś osobą właśnie, która lubi wyzwania.
Tak, bardzo lubię wyzwania, tak.
Mhm.
Wiele rzeczy zaczęłam robić w bardzo późnym wieku. Zaczęłam się uczyć angielskiego, mając lat po 50. Teraz uczę się tradingu. Wiele osób pewnie, które słucha i patrzy, myśli, że jest to niemożliwe, natomiast jest to możliwe w każdym wieku.
Wszystko zależy tak naprawdę od nas, od naszego podejścia.
Tak, od tego, czego my chcemy. Tak, tak, tak.
Jakbyś mogła powiedzieć, to czego najważniejszego nauczyłaś się podczas tych live tradingów tutaj u Łukasza dla siebie? Co wyciągłaś?
No cóż, na pewno cierpliwości, wyczekiwania odpowiednich chwil, momentów, panowania nad emocjami, szczególnie właśnie panowanie nad emocjami.
Mhm.
No i nie ukrywam, jest to na pewno też zaleta szkoleń w szkole, tak? W Fibonacci School.
Właśnie, co najbardziej ci się tutaj podoba w naszej szkole Fibonacci Team School?
No cóż, no na pewno to, że no przeważnie jest tak, że robimy jakieś szkolenie, obojętnie, nie mówię tu tylko i wyłącznie o tradingu, jakiekolwiek szkolenie, płacimy pieniądze, wyjeżdżamy z tego szkolenia i tak naprawdę kontakt się urywa.
Mhm.
Natomiast tutaj ja swoje szkolenia robiłam dużo wcześniej, cały czas mamy ze sobą kontakt o każdej porze, no może nie o każdej porze, ale zawsze mogę umówić się, zadzwonić, prosić o pomoc. Ten kontakt jest, że tak powiem, z Łukaszem, z tobą, z całą ekipą cały czas. Mamy swoją grupę, jedną, drugą, trzecią na Telegramie, gdzie społeczność sobie pomaga nawzajem.
Mhm.
Także jest to taka społeczność, gdzie no chyba każdy chciałby do takiej społeczności należeć.
Bardzo się cieszę i miło mi, że tak myślisz w ogóle. Bardzo się cieszę w ogóle, że się poznaliśmy, bo jesteś <laughs> naprawdę pozytywną osobą. Słuchaj, gdybyś mogła powiedzieć, jakie błędy na samym początku popełniałaś w swoim tradingu, żeby ustrzec te inne osoby, które też podchodzą do tego tematu?
Słuchajcie, zamiast tracić swoje pieniądze właśnie na intuicyjnym handlu, czy też na słuchaniu wyroczni, bo ja to tak nazywam, różnych wyroczni typu no Maciek, Józek, Franek i tak dalej, bo coś tam kiedyś jakiegoś tradingu liznęli i starają się wysyłać, nie wiem, sygnały, przeprowadzać szkolenia po 200, 300, 400 złotych, byle tylko z rynku ściągnąć pieniądze, ale tak naprawdę te szkolenia nie mają nic wspólnego ani z tradingiem na kryptowalutach, ani z tradingiem na Forexie.
Mhm.
Przeznaczcie lepiej te pieniądze na szkolenie, na to, żeby dowiedzieć się czegoś więcej, podnieść swoje kwalifikacje. Jeżeli w którymś momencie zdecydujecie, że jesteście już gotowi, coś wiecie więcej niż <laughs> no, na początku, zawsze można zacząć trading z mniejszych kwot, ale bez przygotowania, bez szkół, szkoda waszych pieniędzy.
Hmm.
Szkoda wysłuchiwać, szkoda czasu nawet na to, żeby słuchać różnych youtuberów, którzy tak naprawdę nawet nie wiedzą, o czym mówią.
Tak, dużo osób właśnie myśli o tym, że mogą otworzyć rachunek brokerski, wpłacić pieniądze, to już są traderami i już zaczną zarabiać. No niestety nie jest to takie proste.
No nie, najczęściej tracą swoje pieniądze i każdy straci te pieniądze, tym bardziej, że statystyki są nieubłagalne. 80% rachunków otwieranych u brokerów, no niestety są na minusie, więc nie myślcie, że akurat wasz rachunek będzie bez przygotowania, bez szkoły na plusie, bo tak nie będzie. No i
Teresa, dlatego chcemy pomóc Ci w przygotowaniu i chcemy, żebyś jeszcze raz do nas przyjechała. Zapraszam Cię, słuchaj, na kolejny live trading tutaj do nas, do biura. Mam nadzieję, że będziesz nas często odwiedzać.
ale oczywiście, że tak, z wielką <laughs> przyjemnością. Bardzo, bardzo dziękuję.
Ja Ci dziękuję również za wywiad, za Twoją energię, Twój czas. No i mam nadzieję, że niedługo znowu się zobaczymy.
Oczywiście, że tak.
Dzięki bardzo.
No cześć.